Hej, hej wam wszystkim, z tej strony Ellirth i witam was ponownie w bądź co bądź naszym małym miasteczku. Na wstępie od razu taka informacja odnośnie ostatnich dwóch odcinków. Mm. Dopiero po wrzuceniu ich na YouTube zwróciłem uwagę na takie dziwne przestrzelenia dźwięku. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy jest to spowodowane mm, błędem programu, którym nagrywam, czy moim komputerem, czy samym wejściem U S B. Dlatego jeżeli w tym odcinku pojawią się tego typu rzeczy, z góry za nie przepraszam. Staram się jak mogę je wyeliminować, jednak kilka, troszeczkę czasu może mi to zająć. Druga sprawa jest odnośnie dzisiejszego odcinka taka, że mogę być delikatnie, mm, powiedzmy, przytłumiony. Dlaczego? No dlatego, że zaczęła się jesień i niestety mój organizm bardzo ciężko znosi warunki pogodowe, które mają miejsce w czasie jesieni, czyli takie skoki ciśnienia. Aktualnie jest godzina późna nocna, a ja nagrywam ten odcinek z zarypistym bólem głowy. Dlatego jeżeli będę odrobinę przytłumiony, to z góry was przepraszam i, i, i proszę o, o waszą wyrozumiałość. No dobra. Ostatnim razem walczyliśmy z podpalaczem i z mordercami. Dzisiaj spróbujemy sobie ogarnąć yy, tą drogę. W jaki sposób spróbujemy to zrobić? No, spróbujemy zrobić yy, autobusy. Spróbujemy zrobić zajezdnię autobusów wahadłowych i rozplanować mm, naszą strefę, powiedzmy, mieszkalno-komercyjną z połączeniem strefy przemysłowej i zobaczymy, czy ten ruch tutaj uda nam się w miarę, w miarę zminimalizować. No dobrze, pojemność przystanku autobusowego czterdzieści simów. Na tej zajezdni może tutaj funkcjonować. Dobra, może zrobimy sobie tak. To sobie pacniemy tu. Hmm. <clears throat> To jest bardzo fajna sprawa. Aczkolwiek rzadko z tego korzystałem. To jest ociupinę głupie z mojej strony. No i dobrze, postawimy sobie teraz kilka, jak jest dziesięć za godzinę. Nie jest to jakaś tragedia. A spróbujemy połączyć sobie mm, tutaj elegancko całe nasze miasto. Tak, żeby to jakoś miało ręce i nogi, żeby każdy sim miał dostęp do autobusu i żeby nie trzeba było mm, kombinować z dojazdami, to poustawiamy sobie... O, i tu jeszcze jeden damy. Dobrze, tu, tu, tu. Pod szkołą tutaj mamy, tu mamy, tu mamy. O, jeszcze tutaj postawimy dwa. O, nie postawimy, nie mam już pieniążków. No dobra, ale zobaczymy, jak nam to zadziała. Autobusy wahadłowe trzy. Trzy autobusy. Mm. No dobra, czyli jeden taki przystanek daje nam, parking autobusów daje nam trzy autobusy, tak. No dobrze. Zobaczymy, czy uda nam się zbić tutaj ten natłok samochodów. Tu wiadomo, jeszcze są pojazdy dostawcze. Właśnie. I same te, te ciężarówki tutaj dość zgrabnie blokują ruch. Mm, zatem oj, najlepiej byłoby yy, zostawić tą drogę tylko dla autobusów i dla ciężarówek dostawczych i maksymalnie zminimalizować yy, to, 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 to. Jest, chciałbym go złapać, jestem ciekaw, co on robi. No, proszę bardzo. Idzie z pieniędzmi. No dobra. Spróbujemy maksymalnie tutaj zminimalizować ruch, jaki się odbywa. Dobrze jest to chyba zacząć robić od początku, tak przynajmniej mi się wydaje, że już na samym, powiedzmy, początku yy, planować rozmieszczenie przystanków. Później w dużym mieście może się nagle okazać, że nie mamy miejsca na to.
Kelkit Tebu Quefe, Rimple Pencil Rifle Kaminosh.
Hmm. Spytaj później. Nie chcemy, za, nie chcemy zbyt szybko rozwijać naszego miasta. Mogłoby się to skończyć dość, dość tragicznie dla budżetu. No, odbiorców towaru. Opuszczono budynki trzy, jeszcze jeden gdzieś jest w takim razie. A, pożar budynku. I tak miasto rozwinęło się całkiem zgrabnie, biorąc pod uwagę ilość blokowisk, jakie mamy. Mnóstwo problemów zdrowotnych. Choroba. Hmm, czemu tak?
Dobra, tu mamy syp śmieci, obok mamy rurę odpływową, to może być problemem. Hmm, sprawdźmy sobie w takim razie mapę zanieczyszczeń powietrza. No wiadomo, tutaj to zanieczyszczenie powietrza to generowane jest zgrabnie, ale to wszystko idzie w bok. Radioaktywności raczej nie mamy. Mapę zdrowia. Uj. Mamy tutaj zgon. Mapa zarazków. Hmm, elektrownia wiatrowa ma sporo zarazków. Zanieczyszcza ziemię. Czy coś zanieczyszcza wodę? Nie, chyba nie mamy nic takiego. Zielone to ścieki, ale nic takiego nie mamy. Dodatkowo jeszcze są śmieci. <clears throat> Sprawdźmy mapę zanieczyszczenia ziemi. No właśnie. Tutaj ziemia za chwilę będzie czarna. Ale być może uda się to jakoś tutaj opanować. O, proszę bardzo. Hmm. Chyba udało nam się wy... wyeliminować problem korków. Tak mi się przynajmniej wydaje. Za ten dźwięk, który się zaraz może pojawić, przepraszam z góry. Musiałem poprawić sobie mikrofon. Dobrze, sprawdźmy, jak to wygląda. Aha, tu jest...
Eplakotsu.
Chwalibóg.
Schwabe Arpin.
Interesuje mnie, czy to jest... A, stój. Czerwone poproszę. Tak, autobus wahadłowy. Fajnie skręcał. Tu, tu, elegancko. Oni na pewno chcą kościół. Możemy postawić meczet, ale jest bardzo... A, swoją drogą pokażę wam fajną informację na meczecie. Eee, to jest z kultury. Tak, kult. No i możemy postawić oczywiście dom kultu, kościół. Hmm. Oczywiście chrześcijanie. Tu mamy meczet i... <laughs> Fajna jest informacja. No, mamy ten imponujący budynek przyda, przyda charakteru każdej okolicy. Będą tu przychodzić simowie szukającej siły wyższej. Wyjdą z poczuciem spokoju. I ta informacja na koniec. Nie kuś losu, próbując zburzyć meczet. Taka śmieszna informacja na temat tak ludzi, którzy wyznają, to jest bodaj, że islam ma meczety. Nie jestem przekonany, także z góry przepraszam ewentualnych wyznawców. Ja osobiście nie wyznaję żadnej religii, yy, więc nie muszę się na tym wszystkim znać. Dalej mamy kult, dom kultu, nowoczesna świątynia. Yy, nie wiem, co Simowie tutaj yy, czczą. Może ten diamencik simowy. No i mamy standardowy dom, świątynię typowo buddyjski.
Znaczy typowo chiński, taki orientalny yy, klimat. Swoją drogą, swoją drogą wygląda to całkiem fajnie i może, może nawet byśmy się zainteresowali ustawieniem takiego jakiegoś domu kultu. Nie no. Damy sobie na razie spokój, może jak później, jak będzie więcej. Hmm. Za duży tłok w autobusie. No właśnie. Musimy pomyśleć o rozwinięciu naszych, yy, naszych linii. Dlatego zaciągniemy sobie pięćdziesiąt tysięcy, znaczy zaciągniemy, Boże, przepraszam za to. Obligacji się nie zaciąga, obligacje się wypuszcza. Zatem wypuścimy sobie pięćdziesiąt tysięcy obligacji i rozbudujemy sobie zajezdnię autobusów wahadłowych do powiedzmy dwóch. Powinniśmy mieć dziewięć autobusów. dziewięć autobusów. Myślę, że na początek będzie pasażerów dziennie. Hmm. A pierdyknijmy sobie jeszcze jeden. Oczywiście nasze autobusy mogą również jeździć z miasta do miasta i tutaj pojawia się właśnie problem natury, powiedzmy, technicznej, z tego względu, że jeżeli pojawiają się korki, to czas oczeki-, średni czas oczekiwania wydłuża nam się do kosmicznych po prostu. Yy... No mam osiemdziesiąt procent. Równe ubezpieczenie na dziesięć. Ach. Po prostu wydłuża nam się czas oczekiwania do, do kosmicznych rozmiarów. Fala przestępstw. Mm, dobrze, ja chciałem rozbudować również... Oj, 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 oj. Mamy dwa wozy policyjne. Pacniemy sobie jeszcze, jeszcze dwa. Mm, na tą chwilę powinno nam to wystarczyć. Mm, mam nadzieję, że na tą chwilę nam wystarczy tyle radiowozów. Gro, nie troluj. No tutaj nowoczesny jakiś. Hmm. Wysyłka materiałów. Dobrze, zatem zacznijmy od razu już może pomalutku budować nasz skład handlowy. Hmm. Czemu teraz? Ano dlatego, że będziemy mieli miejsce... Co to poleciało?
Żebym nie zobaczył. Miejsce nasze fabryki będą miały gdzie wysyłać swoje towary. To będzie tak zwany fracht. Czy ja mogę stąd wyciągnąć? Nie, nie mogę mieć więcej dróg na skrzyżowaniu niż cztery. Hmm. Pomyślmy. Tu będą kopalnie. Tu będzie kopalnia. Hmm. No dobrze. <laughs> Dobrze, w takim razie zróbmy sobie drogę wychodzącą stąd aż, aż tu. Tak, aż dotąd. Stąd aż dotąd. Czy tu się zrobiło jakieś skrzyżowanie? Tak, dokładnie, dosłownie zrobiło się takie małe, nieznaczące skrzyżowanie. Tu elegancko udało się opanować ruch. Mamy tutaj wolny przejazd dla służb ratun-, ra-, ratun-, ratowniczych. Bądź chyba ratunkowych się mówi. Zatem postawmy nasz skład handlowy. Dobrze, niech nasze fabryki mają gdzie wysyłać swój fracht, swoje towary. No właśnie. I pomału zacznijmy może faktycznie interesować się yy, wydobyciem w naszym mieście. Yy, jednocześnie być może warto byłoby się zastanowić nad yy, rozbudową naszej miejscowości. Hmm, taki helikopter jak, jak z... Yy, helikopter jak z tego, yy, z Awatara. Wow, wow, wow. No, helikopter jak z Awatara, taki ze zmienną geometrią mm, rotorów. Dobrze, ale my nie przyszliśmy tutaj po to, aby obserwować y, nasz śmigłowiec, który tam sobie relacjonuje pożar. Obejrzymy to sobie w telewizji. Natomiast interesuje nas rozbudowa miasta. I tak, tu sobie połączymy te drogi. Dlaczego? Dlatego, aby usprawnić tu troszeczkę ruch. Ta droga jest jakby główną wlotową drogą i taką główną drogą ruchu i taka dodatkowa droga odchodząca może mieć korzystny wpływ na, na nasze późniejsze poczynania. Tu nie chcę robić w ten sposób. Chciałbym to zrobić... Dobra, zróbmy sobie może taki kwadracik tutaj. O, w ten sposób sobie zróbmy. Ale Holender równo. Dlaczego nie chcę tutaj połączyć? No wiadomo, ze względu na, na to, że nie chcę zbyt dużej ilości skrzyżowań. No, za mało pieniążków się zrobiło. No niestety musimy się wstrzymać. Swoją drogą, czy... Oj, oj, nie, nie, tylko mam te jedne obligacje wypuszczone. Hmm. Zatem musimy się wstrzymać na razie z, z budową. Możemy natomiast pomyśleć o rozpoczęciu, no, o rozpoczęciu budowy tutaj i tutaj. O rozpoczęciu budowy kolejnych yy, mieszkań. Teren jest tutaj dogo-, dość dogodny. No zobaczmy, jak wygląda mm, jakość terenów w mieście. Tu mamy dobry teren dla niezamożnych. Tutaj odrobinę terenu dobrego dla zamożnych osób jest. Natomiast tu mamy doskonały teren dla średnio zamożnych ludzi. Potrzebni pracownicy w mieście, zatem dobrze, że nam się tutaj będą ludzie wprowadzać. Na pewno jest potrzebna niewykwalifikowana... No tu oczywiście mamy tragiczny teren. On jest w porządku dla niezamożnych. Wiadomo, ludzie niezamożni nie bardzo mają mm, możliwości, tak, y, wybrania sobie, powiedzmy, mieszkania i najczęściej niestety lądują w slumsach. Ale my nie chcemy, żeby, żeby nasi niezamożni mieszkańcy mieszkali gdzieś w, przy fabrykach. To nie będzie dobre ani dla nas, ani dla, dla nich. Natomiast elegancko sobie tutaj pomyślimy o rozbudowie naszego miasteczka. Tutaj teren nam, no tak, zwiększyła się gęstość tutaj, zatem tu budynki zostaną przekształcone do, do bloków, zostaną rozbudowane. Jak wygląda zatem sytuacja, że tak powiem, na rynku pracy? Sprawdźmy to sobie. Mamy wolne miejsca. Mamy dwieście trzydzieści cztery wolne miejsca dla średnio zamożnych y, ludzi. Natomiast mamy dwieście dwa bezrobotnych. Hmm. To pomyślmy o zwiększeniu y, jakości wartości tych gruntów. I co my tu możemy zrobić, żeby tę wartość gruntów podnieść? A możemy kupić coś takiego.
Sprawdźmy sobie naturalne. No, zróbmy sobie sportowe. To od razu sfuturyzujemy tutaj ten obszar. Kawałeczek obszaru właściwie. Dobra, postawmy sobie może tutaj. Tu, albo może tu. Nie, postawmy sobie tutaj. <clears throat> Od razu nasze budowle zostaną sfuturyzowane. Tak, następuje futuryzacja, o czym jesteśmy informowani takim właśnie znaczkiem. Tak, ten budynek momentalnie sprawił, że wartość gruntów tutaj wzrósł. Hmm, sprawdźmy sobie mapę, mapę futuryzacji. No i tak, mamy tu źródło futuryzacji i zasięg, w jakim dana futuryzacja nas obejmuje, i sfuturyzowane budynki, jak również niesfuturyzowane zaznaczone kolorem białym. Sprawdźmy sobie zatem, jak wzrosły ceny gruntów tutaj. No i proszę bardzo. To w połączeniu z tym dało nam dość dobry teren dla średnio zamożnych. Teraz musimy... No proszę bardzo, jakiś budynek tu nam się większa, to będzie prawdopodobnie kamienica. My natomiast czekamy na średnio zamożnych ludzi. Ale nie będziemy tu nic robić na razie, żeby ich wprowadzić, dlatego że ten budynek nam się przebudowuje. Poza tym mamy dość kiepską sytuację, jeśli chodzi o nasz budżet, który, nie oszukujmy się, pomalutku, wydaje mi się, zaczyna nam się sypać. Dodatkowo trzeba zapewnić jeszcze przejazd tym ludziom tutaj, którzy rozpoczęli życie w naszym mieście, jak również dać im dostęp do szkoły. Swoją drogą dostęp do szkolnictwa również zachęca ludzi do przybywania dla, do naszego miasta, jak i, o właśnie, zwiększyła się wartość gruntu na tyle, żeby wprowadzili się średnio zamożni, co właśnie też daje nam yy, postawienie przystanku autobusowego. Wbrew pozorom Simowie cenią sobie możliwość kształcenia swoich pociech, jak i kształcenia siebie samych. Dobrze, sprawdźmy biuro progresji. Aktywne ubezpieczenia ustawione na dziesięć procent. W przyszłym miesiącu, mam nadzieję, zmieni mi się to na osiemdziesiąt procent. Dobra, jak wygląda sprawa z frachtami? Proszę bardzo, mamy... Oj, oj, trochę tego frachtu mamy. Pytanie, czy te ciężarówki dostawcze... A no właśnie, mamy maksymalnie mm, zapakowany fracht. Hmm. Możemy starać się pomóc naszym simom. Hmm. Naszym y, fabrykom, jak i możemy je kompletnie olać. Hmm. Nic na razie nie będę tutaj kombinował. Fabryki muszą sobie dać radę same.
Oczywiście gdyby było drugie miasto, prawdopodobnie ten fracht by wyruszył do drugiego miasta. No niestety ze mną nikt na razie nie gra, zatem muszę sobie radzić z tym, co, z tym, co mam. Tutaj pięknie przebudowują się te budynki. No, przyspieszmy sobie, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Czyżbyśmy mieli znowu podpalacza w mieście? Hmm, mamy pełny autobus, wcale mi się to nie podoba. Jak wygląda? A, siedem tysięcy potrzeba. Mamy dwanaście autobusów, więc niech nie marudzą. Sprawdźmy, jak wygląda. Nie, to tu. Sprawdźmy, jak wygląda. Oj, oj. Hmm, niedobrze. Oczekujący pasażerowie. Sporo pasażerów tutaj oczekuje dziennie na, na autobusy. Mapa populacji. Hmm. A turystyki nie mam. <clears throat> Przepraszam za to. Hmm. Trzeba będzie w takim razie pomyśleć o rozwinięciu naszej yy, sieci. Naszej sieci linii autobusowych. Fracht tutaj widzę dociera do, do fabryk, do sklepów. Albo i nie dociera. Być może tu zawracają. Jak wygląda sprawa z wartością gruntu? No pięknie, pięknie, bardzo ładnie. Tak nasi simowie się cieszą jak najbardziej z y, możliwości jazdy po mieście autobusem. Również możemy spróbować dać im tramwaj. Taki tramwaj przez główną drogę. Aczkolwiek w tym momencie nie sądzę, żeby to miało sens. Już nie mamy tutaj, mamy tylko jedną główną drogę i tak naprawdę mm, nie widzę sensu dawać taki krótki odcinek linii tramwajowej, gdzie tutaj nic nie ma na razie. Pomyślimy później nad tramwajami. Hmm, co byśmy mogli tu jeszcze zrobić? Na pewno przyspieszyć czas gry i zobaczyć, czego pragną nasi simowie. Jest spory popyt na strefy mieszkaniowe dla średnio zamożnych, zatem może byśmy zwiększyli gęstość. Hmm, spróbujmy to zrobić drogą. Droga o wysokiej gęstości. Czy uda nam się zwiększyć gęstość? Tak. Hmm. Może tak, a może nie. Niestety muszę zostawić sobie miejsce na rozbudowę.
Hmm, pomyślmy, czy wzdłuż tej linii mógłbym coś tutaj zrobić? Mógłbym. Teraz sprawdźmy w ten sposób. Czy coś tu się rozbuduje? Hmm, tu jest chyba ciut za mało miejsca. O matko, kolej maglev to jest jeszcze daleko do tego. Niestety tutaj się nie rozbuduje nic. Mamy dwa opuszczone budynki. Właśnie, dwa odbiorców towaru. Hmm, tu jest dość... A, gęstość się zwiększa. Dobrze, poza tym musimy, musimy po prostu poczekać na to, aż gęstość się zwiększy. Tymczasem... A, tymczasem skończmy sobie budowę tej drogi. Dobra, zróbmy sobie nasze kwadraciki. O, zróbmy sobie tak i zróbmy sobie w ten sposób. O, zróbmy sobie tak. Hmm, co tam chciałeś? Wakaty dla średnio zamożnych. No wiadomo, mamy wakaty dla średnio zamożnych. Natomiast na tą chwilę wprowadźmy po prostu ludzi do miasta. Tu chyba już sobie wjeżdżam pomału na rudę. Hmm, zobaczmy, jak wygląda sytuacja z rudą. No właśnie, tu mamy spore pokłady rudy. Hmm. Ale być może uda się to obejść w odpowiedni sposób. Uda się uniknąć tutaj straszenia ludzi, że tak powiem. Natomiast ogarnijmy sobie może jeszcze jeden park futurystyczny. Tu na rogu. Oj, proszę bardzo, zwiększyła nam się wartość gruntu i ludzie nam tutaj wprowadzą się średnio zamożni, czyli, czyli ci, których potrzebujemy tak naprawdę. Mamy sporo wakatów na miejscach dla średnio zamożnych.
Ogarnijmy sobie przystanki. Dobrze. I ogarnijmy sobie szkolnictwo. Dobra. Co do szkolnictwa, to trzeba by... Straż pożarna działa za wolno. Niedobrze. W każdym razie to jest wszystko w tej chwili, co zrobiliśmy. Na tą chwilę ja się z wami żegnam. Jeśli się podobało, oczywiście łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół. Również zachęcam do subskrypcji, taki magiczny czerwony guziczek, prawdopodobnie po prawej stronie. A na tą chwilę żegnam się z wami i do zobaczenia następnym razem w naszym mieście. Trzymajcie się ciepło i nie dajcie się jesieni. Na razie.